Ja generalnie lubię ludzi, lubię spotykać się z nimi, lubię relacje z innymi ludźmi, uwielbiam dzieci. Każde dziecko jest inne i dla mnie jest to właśnie fenomen przy pracy właśnie z tak wieloma rodzinami, jak te dzieci właśnie mają przeróżną energię, różny temperament, różną, różne charaktery. I to też jest dla mnie poniekąd pewna inspiracja, jeśli chodzi o wychowanie moich dzieci i moje życie po prostu.
Proponuję właśnie, żeby ją ubrać z podwiniętymi rękawami, dlatego że jest taki fajny, elegancki luz mhm. i wbrew pozorom bardzo to nie przeszkadza w luźnych ujęciach, a wręcz przeciwnie, dodaje takiego właśnie fajnego mhm. jeszcze smaczku. To co, zapraszam do przebierania się.
Zaczęło się od bardzo, bardzo prostej kwestii. Po prostu dostrzegłam na, na, na rynku taką, powiedzmy sobie, lukę, jeśli chodzi o fotografię taką naturalną, subtelną, pełną emocji. I stwierdziłam, że to jest dobry sposób na to, żeby właśnie uchwycić te piękne momenty, czyli sesje rodzinne, ciążowe, dziecięce. No i tak po prostu stwierdziłam, że zacznę właśnie wykonywać taką fotografię bez zbędnej aranżacji, która głównie skupia uwagę na emocjach, na bliskości, na relacji, której uważam, że mamy jednak dosyć mało na co dzień. A moja pracownia jest takim miejscem, w którym można na maksa darzyć się właśnie taką czułością, miłością i często to podczas sesji powtarzam.
Więc tak, Kasiu, na pewno y, prosiłabym Cię o ściągnięcie zegarka. Na dłoni, wiadomo, naturalnie wygląda super, ale do zdjęć może troszkę mniej, bo jest taki dosyć ciężki. I u chłopaków podwiniemy na pewno rękawki, to co powiedziałam, żeby właśnie gdzieś tam był, było trochę tego luzu, dobra?
Wiktorku, ładny uśmiech jeszcze, dobrze?
Patrzymy tutaj, Wiktorku, Lili, patrzymy, co jest z waszymi uśmieszkami. Poszło błyskawicznie, bardzo fajnie się z wami współpracowało.
Sama nazwa LIRYKA mm, kojarzy mi się z wczuwaniem się w czyjeś e, emocje, uczucia. E, w liryce, w logo jest też e, charakterystyczny trójkącik, który też dla mnie jest symbolem światła, który bardzo ważną rolę w mojej fotografii właśnie odgrywa.
Ręka w talii bardziej, dobrze? Aha, dobra. I też się tak wtulcie, wtulcie się.
Klienci, którzy do mnie wracają, mówią, że chętnie wracają do swoich e, starych, czyli nawet wykonanych przeze mnie zdjęć e, jakiś czas temu. E, sprawia im to ogromną przyjemność. Jest dla mnie e, dobrym znakiem i kierunkowskazem, że to należy dalej robić.